Yo, siemanko, z tej strony Paligus i dzisiaj pierwszy odcinek, w, w którym przejdziemy sobie obby, w którym uciekamy z... O kurczę. W którym uciekamy z siłowni. Ja już zaczęłam. Okej, teraz skoczymy po czekoladzie. O nie, Doritoski! Auć. Nie, nie chcę kupić kogoś. Halo. O. Ja cię kręcę, dlaczego to są Doritoski? Teraz ja też jestem na diecie i Doritoski bym sobie takie zjadła, ale... Sorry, you can't... Sorry, you can't eat this. Dobra. Wow, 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 wow. Wow, moja, mo, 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 moja, moja skórka. No. Okej, skaczemy. O, ja cię kręcę. Ja, ja się, ja się zbagowałam. Co jest? Na pięćdziesiąt subskrypcji, jeśli je wbijemy, to będzie... To będzie zbagowanie w moje w obby, nie? Normalnie to żeby... Nie wiem, co się tutaj stało, ale na pięć, wracając już, na pięćdziesiąt subskrypcji pierwszy modzik z z, z youtuberem drugim będzie takie duo, może będzie częściej, chociaż on zazwyczaj nagrywa na ten, na, on zazwyczaj nagrywa na tym, na inny, na, w innych grach, zazwyczaj Fortnite'a nagrywa, albo jakieś tam wycinki. No a ja nieszczęśliwa, a ja nieszczęśliwa sobie tutaj, o, o, to powinno być łatwe, albo i nie. <laughs> Okej. Co jest? Co jest? Moje, moje ciałko, o, jestem. Okej. W ogóle ja tu nic nie musiałam robić. S. Skaczemy sobie. No, chce mi się płakać. No w sumie to prawda, że jestem z W F u słaba. W sumie to miałam, to mam w podstawówce co, same... No dobra, mam jakąś tam szóstkę, ale mam też czwórkę i w ogóle.
No, z W F nie jestem najlepsza. Teraz siedzę u siebie w domu. Chora. Zapalenie krtani i nagrywam odcinek. Pierwszy odcinek. No tak. Jak, jak miałabym to robić, nie? W ogóle fajna jest tutaj animacja. Te obby są jednego twórcy. W ogóle jest ileś podobnych. O nie, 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 nie. <laughs> I w ogóle to ten, ten teges. No jest takie, to jest niby takie łatwe, ale ja jestem dobry w obby, więc... A jako, że jestem dobry w obby i wybrałam obby, to jakiś wybór mam słaby. No, setny raz się zabijam. W ogóle nie rozumiem, jak ktoś może tak łatwo się zabić. No bo jakby... <clears throat> jakby wszystkim wychodzi oprócz mnie. Na pięćdziesiąt subskrypcji, jak już mówiłam, będzie pierwszy odcinek z drugim graczem. A na sto subskrypcji będzie... O nie, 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 nie. Gościu mnie zjadł. Rozumiecie? Jakiś grubas mnie zjadł. Błagam! On zjadł pana trenera? Pan, panie trenerze! Uratuję pana. Uratuję pana. Panie trenerze, co mogę zrobić? Ała, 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 pali. Dlaczego to mnie zmniejszyło? Au, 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 au. Nadal mnie parzą stópki. W ogóle dlaczego nie mam tutaj moich jeansów? Halo, ja chcę wrócić do moich jeansów i garniturów. W ogóle będzie fajnie. Gdzie mam teraz skoczyć? Na burgira? Burgir. Znacie tego mema? Burgir. To ulubione <laughs> słowo Fireouta chyba. Burger. S? Nie można potem iść? Nie! Ała, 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 moja ręka. Uderzyłam w myszkę i teraz masz karę. Masz babo placek, tak się mówi. Babo, babo. No w sumie jestem dziewczyną, nie? S? Proszę mnie nie zabijać, lasery. S? Nie, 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 nie. O kurczę. Au, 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 au. Fuj, fuj. Dlaczego tu? Czy my jesteśmy właśnie w...
Przepraszam. O. Sorry about that. Ty jesteś jakiś głupi gościu. Patrzcie, aż się zbagowałam. Eee, Luwida. Hej. <laughs> Fuj. On mnie połknął, a później... Swimming? Ale dlaczego ja nie chcę? Auć. O, patrzcie, to trzeba robić tak. Jak? Jak ja mam swimming, jeśli nie mogę wpaść do wody? Halo? Ktoś mi tu wytłumaczy? O, cześć kaczuszka. Ja mam taką kaczuszkę pod prysznicem, szczerze mówiąc. W ogóle. O, e, e, o, patrzcie. Ty, ty, ry, ty, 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 ry, ty, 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 ry, ty, ty, ty. Ty, ty, ry, ty, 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 ry, ty, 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 ry, ty, ty, ty. S. E, co się tu dzieje? O! O nie, ja tu spadłam. W ogóle może, że spróbujemy w, ostat- w kolejnym odcinku zbagować tą grę. Halo? <laughs> Okej. My mieliśmy tu zjeżdżać? Na pupie? O, jupi, mogę? Mogę się wykąpać. Okej, dobra. Teraz jest przez płotki, tak? Przez płotki lubię skakać. Lubię skakać przez płotki. Robię to idealnie, a gościuwa się wywróciła. Łupi! O, chciałabym tak cały czas szybko biegać. W ogóle krótki ten parkour. Mam teraz osiem minut nagrywki. A już... O nie, nie, nie! A już... To mi chyba się kończy. Chociaż nie wiem. Nie wiem, jak długie są takie obby. Okej, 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 okej. Get in the plane. Okej. Okej. Mały ten samolot, okej. O, fajnie, mamy spadochron. Halo. Nie mogę wziąć spadochronu. A, mogę. S. Jestem głupia. Okej. W ogóle gdzie to mnie poprowadzi? Aha, ja mam tam lecieć. Three hours later. No naprawdę tak długo będę spadać tam? W ogóle już wiem, mam pomysł. Zróbmy tak. Proszę bardzo, tak szybciej się da.
Patrzcie. Będzie szybko, pięknie. Jany, jak ja to zrobiłam. O, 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 o. Czy to jest już koniec? Pierwszy odcinek, a taki krótki? No, w sumie. Dobra, co my tu mamy? O, speed pad, a daj mi jump pad. O, fajne to jest. Co? No i jajco. Lighting. Co to? Ice path. To nic nie daje. No dobra, widzowie, to ja będę się żegnać i nara.